Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się, że możemy się widzieć w tej przestrzeni internetowej i że mogę podzielić się tym, że Pan Bóg nie zamknął się na czas kwarantanny w niebie i że jest bliski i jest dobry. Kiedy dowiedziałem się, że wszystko się wokół zamyka, ogarnął mnie taki lęk przed odizolowaniem od świata. Jednak Pan Bóg naprawdę daje znaki, że, że jest i się troszczy i pomaga wytrwać w tym czasie. Kiedy zostałem zachęcony do nagrania tego świadectwa, to Pan Bóg dał mi takie słowa. Gdy jednak przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie, ale też wy zaświadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Około, od około roku, gdy zaczynają się ferie albo wakacje, mam zawsze tak dużo radości, bo wiem, że będzie dużo czasu, kiedy, który będę mógł spędzić z Bogiem. Bardzo lubię też się modlić w nocy. To jest super czas, tak jak Pan Jezus się modlił. Tylko na Oporowie brakuje mi jeszcze takiej góry, na którą mógłbym wleźć i, i tam spędzać czas z Bogiem twarzą w twarz. Obecny czas jest też dla mnie czasem takiej izdebki. Jako że posługuję uwielbieniem, to bardzo też potrzebuję takiego czasu, kiedy mogę stawać z Bogiem sam na sam w miejscu, w którym czerpię, a nie tylko daję. I modliłem się, żeby móc spędzać z Nim dużo czasu, napełniać się Nim i, i taki czas teraz przyszedł. Bóg też daje mi takie pragnienie takiego wejścia, wejścia do nieba. Takiego bycia w niebie w czasie uwielbienia, nie tylko tak oddawania Mu chwały, ale też stanięcia w tej rzeczywistości nieba, tak bardzo realnie. Co jest super w tym czasie, to to, że Bóg daje nam jedność. Od dawna mieliśmy wraz z Dominikiem takie pragnienie, żeby spotykać się na nocy uwielbienia. Nigdy nam się to jeszcze nie udało, jednak teraz, gdy zaczęliśmy we wspólnocie uwielbiać dwadzieścia cztery na siedem w swoich domach, to często w dość spontaniczny sposób wpisywaliśmy się na te same godziny, aż to się stało taką regułą. I postanowiliśmy się cieszy, tak łączyć w tym czasie przez internet, dzielić się słowem, które nas dotykało. I udało nam się odnaleźć w tym pewną taką jedność.
Słowa, które gdzieś tam wysyłaliśmy, często uzupełniały się, dotykały nas podobne rzeczy. Bóg też zwrócił naszą uwagę na miłość, która jest bardzo ważna. I, i trwając przed Nim w nocy, raz spędziliśmy całą noc wspólnie, ale w swoich domach. Nie wiem, ile terabajtów Facebooka zajęły te wiadomości, które sobie przesyłaliśmy, ale to naprawdę duże, duże pokłady Słowa Bożego i jeśli komuś ostatnio zwolnił internet, to z góry przepraszamy. Też stworzyliśmy taką grupę na Facebooku w kilka osób, gdzie zazwyczaj wspólnie uwielbiamy w podobnym czasie i dzielimy się tym, co tam się dzieje. Niedawno mieliśmy też czas dzielenia w małej grupie przez internet i zaskakujące było to, że kilka osób dzieliło się słowem z poprzedniego dnia. Ja otwierałem zeszyt z zapiskami i słowa, które mnie dotykały właśnie w tym dniu, pokrywały się. I Bóg dał nam taką jedność w objawianym słowie. Po tym czasie dzielenia usiadłem do modlitwy i usłyszałem tyle różnych rzeczy od Pana Boga, że zacząłem tracić taką kontrolę nad tym wszystkim. Czasem, często podczas rekolekcji tak jest, że, że wręcz zalewa mnie tak to słowo i mój umysł nie może tego wszystkiego ogarnąć. Wtedy było właśnie podobnie. Nie wiedziałem też w środku, w jakim miejscu tak się duchowo znajduję. Miałem poczucie takiego duchowego zagubienia. I wtedy właśnie odezwała się do mnie jedna osoba na Facebooku i napisała mi takie słowa. Staś, chodzisz w ogniu, ale będzie jeszcze więcej. To dopiero początek, nie poddawaj się myśleniu, że to już jest to więcej, bo będzie jeszcze więcej. On chce, on chce cię zabierać jeszcze głębiej. I potem ta osoba podesłała swoje nagranie, gdzie przez ponad siedem minut dzieliła się słowem. To było słowo, w którym Bóg mnie budował, utwierdzał, mówił o synostwie, o swoich marzeniach, namaszczeniu, miejscu w posłudze, posłaniu, moich relacjach w rodzinie i zachęcał też do, do wierności. I ostatnio też często towarzyszy mi obraz takiego, takiego przytulenia przez Boga Ojca, takiego, takiego ojcowskiego pocałunku. I w tym jest taki, taki pokój, że On jest blisko. Bóg też często mówi do mnie w ciągu dnia. Pewnego razu uczestniczyłem w Eucharystii online w godzinach wieczornych. Chciałem w tym dniu jeszcze trochę poćwiczyć na instrumencie, nie narażając się sąsiadom, bo mój sąsiad chce kupić perkusję, więc wolę mu się nie narażać. I powiedziałem Panu, że chciałbym z nim jeszcze potrwać po Eucharystii, bo przyjąłem go duchowo do serca, ale też chciałem poćwiczyć. No i zacząłem grać i po chwili Bóg zaczął kierować do mnie konkretne słowo, które tak wciąż wracało. Ja grałem dalej, jakieś skale tam diatoniczne, a, a Bóg mówił dalej. Czuję się też zachęcony, żeby być bardziej radykalnym dla Boga i żeby całkowicie do Niego należeć. Nie szukać siebie, ale szukać Jego.
I chcę naprawdę dać się y, przybić do krzyża z moim Panem, Zbawicielem. I dotknęły mnie też ostatnio dwa słowa bardzo, które przeczytam. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie, życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. I owszem, nawet wszystko uznaję za stratę, ze względu na najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa, mojego Pana. Dla Niego wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa. Oddaję Panu Bogu w tym wszystkim chwałę. Ściskam Was bardzo i życzę, żebyście wpadli tak bardzo mocno w ramiona kochającego Taty.
Dary dla posługi w Kościele. Każdemu z nas została dana łaska według miary daru Chrystusowego. Dlatego mówi Pismo: wstąpiwszy na wysokości, wziął do niewoli jeńców, rozdał ludziom dary. On ustanowił jednych apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami i nauczycielami, dla przysposobienia świętych do wykonywania posługi dla budowania ciała Chrystusowego. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania przez tego samego Ducha, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Starajcie się posiąść miłość, troszczcie się o dary duchowe, szczególnie zaś o dar proroctwa.
W dokumencie soborowym Lumen Gentium czytamy: Duch Święty rozdziela między wiernych wszelakiego stanu także szczególne łaski, przez które czyni ich zdatnymi i gotowymi do podejmowania rozmaitych dzieł lub funkcji mających na celu odnowę i dalszą pożyteczną rozbudowę Kościoła. A ponieważ te charyzmaty, zarówno najznamienitsze, jak i te bardziej pospolite, a szerzej rozpowszechnione, są nader stosowne i pożyteczne dla potrzeb Kościoła, przyjmować je należy z dziękczynieniem i ku pociesze. Duch Święty daje więc szczególne łaski, którymi uzdalnia człowieka do czegoś, co przewyższa jego możliwości i zdolności naturalne. Celem tych darów jest nie tylko uświęcenie człowieka, ale są też darami do posługi w społeczeństwie. Istnieje wiele duchowych darów, którymi nas Duch Święty obdarza, aby przez to zawsze ożywiać swój Kościół. Duch Święty udziela tych darów tak, jak On tego chce. Nie są one znamieniem świętości Bożej. Bóg może nimi obdarzyć nawet grzesznika, który o nie wcale nie prosi, i właśnie przez niego działać i pokazywać znaki swojej obecności. W tym wszystkim widać wielkość Boga i Jego zainteresowanie każdym człowiekiem, ponieważ Bóg udziela tych darów ze względu na innych, ze względu na wzrost Kościoła, ze względu na zbawienie całego świata. Dary Ducha Świętego odgrywają bardzo ważną rolę w budowaniu Kościoła, w rozwoju społeczeństwa i bardzo ważne jest przygotować im w naszym życiu miejsce. Bardzo ważnym warunkiem przyjęcia darów Ducha Świętego jest prawidłowe życie duchowe we wspólnocie, całkowite oddanie Chrystusowi, wzajemna jedność i prawdziwa miłość. W Kościele jesteśmy bardzo od siebie zależni, ponieważ każdy z nas jest niepowtarzalny wraz ze swoimi darami i swoją posługą. Kościół nas potrzebuje. Potrzebuje ludzi gotowych służyć innym ludziom, ale nie służyć z własnych sił, lecz z obdarowania i pod natchnieniem Ducha Świętego. Uwielbiaj Pana za dary, którymi obdarzył ludzi, za Kościół, który obdarowuje i którego możesz być członkiem. Dziękuj Mu za obdarowanie innych, ale również za dary, którymi Ciebie obdarzył. Przepraszaj Boga za brak wdzięczności za te dary. Proś o przebaczenie za to, że nie chciałeś przyjąć niektórych darów, albo żeś nie przyjął obdarowania ludzi wokół Ciebie. Proś Ducha Świętego o te dary, które są Ci potrzebne w Twojej posłudze. Proś o łaskę, abyś był zawsze gotowym służyć mocy i sile Ducha Świętego.
Duchu Święty, to Ty dajesz nam poznać Chrystusa. Apostołowie pozostawali długo razem z Nim, nie rozumiejąc Go, ale jedna kropla Ciebie wystarczyła, aby Go zrozumieli. I Ty również sprawisz, że zrozumiem Go także. Przyjdź moje pocieszenie, przyjdź moja radości, mój pokoju, moja siło, moje światło. Przyjdź i oświeć mnie. Kropla Ciebie wystarczy mi, byś pokazał mi Jezusa takim, jakim jest. Nie proszę Cię ani o inną wiedzę, ani o inne poznanie, jak tylko o mądrość odnalezienia Jezusa i o mądrość trwania przy Nim.